Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Dzisiejsza Ewangelia zapowiada zdradę Judasza. Opis jest bardzo wstrząsający. Bóg zna przewrotność myślenia człowieka, którego przecież wciąż kocha. Ale zna też serca innych, których prosi o przygotowanie Paschy. I wypowiada wprost słowa: u ciebie chcę urządzić Paschę. To bardzo personalny, osobisty zwrot. Spróbujmy z tym zdaniem wejść w przeżywanie Wielkiego Czwartku. Pomyślmy przez chwilę, kogo Jezus we mnie widzi. Czy jestem w stanie przygotować miejsce w sobie na autentyczne przeżywanie Eucharystii? Do czego jestem gotów?
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.